Obsesja to jest uporczywa, pojawiająca się w głowie, nawracająca myśl, nad którą nie mamy kontroli. Na przykład myśl o takiej treści, że wszystko dookoła nas jest brudne i w związku z tym, jak czegoś dotkniemy, to się zarazimy. W czasach kowida akurat być może nie jest tak. to bezsensowna <laughs> myśl, ale, ale zwykle jest to oczywiście myśl nieadekwatna. Natomiast kompulsja to jest czynność, to jest jakieś zachowanie, które wynika z tej, z tej myśli. No i oczywiście w najbardziej znanej nerwicy natręctw, czyli takiej, takim natręctwie czystościowym, jeśli mamy obsesję, że cały czas jesteśmy brudni, to nieustająco musimy myć ręce. Ta obsesyjna myśl daje lęk, prawda? W związku z tym musimy zrobić coś, co ma ten lęk trochę zmniejszyć i zakładamy, że, ta, że to działanie spowoduje, że odzyskamy spokój wewnętrzny. Oczywiście odzyskujemy go na chwilę, prawda? Bo później niestety obsesja znowu, znowu powraca. Budzącą dużo niepokoju i, i, i lęku pacjentów są obsesyjne myśli, które mają treść agresywną, że nie jesteśmy w stanie skontrolować tego, że w głowie powstają nam agresywne fantazje dotyczące własnych dzieci na przykład, mm-hmm. prawda? Agresywne myśli dotyczące własnych dzieci u matki, to jest, to ją przeraża. W moim patrzeniu na, na psychoterapię, czyli w podejściu psychoanalitycznym, zakłada się, że obsesje i kompulsje są bardzo związane z e, takimi pierwotnymi obszarami popędowymi, czyli z agresywnością właśnie, z popędem agresywnym. Czyli jeśli jest w nas dużo stłumionej złości, frustracji, to wtedy jest, jest duże prawdopodobieństwo, że, że pojawią się tego typu objawy, albo dotyczy to seksualności. Jeśli nasze patrzenie na obszar seksualności, bliskości takiej dosłownej, fizycznej jest związane z jakimiś zakazami, z jakimś wstydem, z jakimiś surowymi ocenami, to wtedy też często ta, to się potrafi przekształcić w takie rytualizacje obsesyjno-kompulsywne.